Cześć, z koparką jadę, dwadzieścia ton na haku, górka i co się robi? Kurde, nie mam jak tego trzymać, bo muszę zredukować sobie. Za późno zacząłem redukować. <clears throat> To będzie ciężko się tu skrobać. Ale za mną nikt nie jedzie, to... A górka jest dość spora, to tam... <clears throat> Tak to tam nie będzie widać za dużo. Dobra, będziemy ciągnąć dwanaście i pół na godzinę. <clears throat> O, rozpędzam się. Mocy przybywaj. A to jeszcze do szczytu górki mamy kawałek, tam jak ten znak, to gdzieś jest koniec górki. Ale tu już bardziej wypłaszczona taka jest. <clears throat> A dwadzieścia ton liczę, bo dwanaście przyczepa, koparka osiem. No to tak można przyjąć. Ej, dobra, teraz to już po prostym to pojadę. Na razie. Jak w miarę po prostym, dziur nie ma, no to tak się kulam.